Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji kandydata do Senatu pana Jarosława Chmielewskiego. Jest z nami dzisiaj nasz gość specjalny, pan poseł Marek Gróbarczyk, minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej w rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Witamy, panie ministrze, dziękujemy za obecność. Witam również pana Janusza Dębczyńskiego, radnego Rady Miasta Włocławka i wiceprzewodniczącego Solidarności Regionu Toruńsko-Włocławskiego. Bardzo proszę, panie ministrze, oddaję panu głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, moja wizyta jest bezwzględnie podyktowana tym, że z całą mocą wspieramy pana Jarosława Chmielewskiego na senatora. Stoimy w, dla nas, dla mnie w niezwykle ważnym miejscu, ponieważ to jest przyszłość, bezpieczeństwo, a zarazem rozwój Włocławka i nie tylko Włocławka, bo wszystkich przyległych gmin. Jestem przekonany, że pan Jarosław będzie zabiegał z pełną mocą, z pełną merytoryką, a przede wszystkim zaangażowaniem w realizację tej inwestycji, która już dzisiaj możemy powiedzieć została zahamowana i prawdopodobnie zostanie całkowicie przez ten rząd zlikwidowana. Jeżeli nie będzie tutaj mocnej drużyny, która będzie wspierać tą inwestycję, to nie daj Boże może dojść do tego, że ta ekipa będzie chciała rozebrać ten stopień, bo takie zapędy już się pojawiają. Dlatego wszystkich Państwa bardzo serdecznie zachęcam i proszę o oddanie głosu właśnie na pana Jarosława Chmielewskiego, który gwarantuje to, że na pewno Włocławek będzie się rozwijał, a przede wszystkim zrealizuje tą najważniejszą inwestycję. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę o głos pana radnego Janusza Dębczyńskiego.
Szanowni Państwo, myślę, że to, o czym mówił przed chwilą pan minister, ale też szereg innych zagrożeń, które dotyczą naszego państwa, naszej ojczyzny, jest w tej chwili jak gdyby wygaszanych przez koalicję trzynastego grudnia, która rządzi naszym krajem i zupełnie niedawno jeden z kontrkandydatów, który będzie ubiegał się o mandat senatorski, który z tejże koalicji się wywodzi, twierdził, że tutaj będzie budowany stopień wodny w Siarzewie. No, no my tą Niekończącą się opowieść znamy już dość długo. Chcę powiedzieć, że jeżeli mówi się o wstrzymywaniu bądź wygaszaniu Centralnego Portu Komunikacyjnego, jeżeli mówi się o zaniechaniu czy wstrzymywaniu realizacji elektrowni atomowych, czy też małego atomu, bo przecież tu we Włocławku też miał powstać mały atom. Jeżeli mówi się o tym, że trzeba poprowadzić audyty w sprawie budowy portów, w sprawie rozbudowy Świnoujścia i tak dalej, i wielu różnych ważnych inicjatyw, które powinny być ponadpartyjne i które powinny być kontynuowane przez władzę, obojętnie skąd ona się wywodzi, no to proszę Państwa, to tutaj mamy do czynienia z pełną obstrukcją i my na to się nie godzimy. Nasz kandydat do Senatu myślę, że będzie twardo zabiegał o te sprawy i o interesy naszego miasta i naszego regionu. Ale proszę Państwa, wracając jak gdyby do tejże konferencji, którą prowadził kandydat Lewicy do Senatu, chciałbym powiedzieć, że pani poseł Joanna Borowiak tutaj obecna i również pan minister Marek Gróbarczyk dziewiątego maja tegoż roku w Sejmie złożyli zapytanie odnośnie takiej inwestycji, jak właśnie budowa stopnia wodnego w Siarzewie poniżej stopnia wodnego we Włocławku. I myślę, że poproszę teraz pana Marka Gróbarczyka, żeby państwu opowiedział, jaką nasi, nasza koleżanka i nasz kolega poseł otrzymali odpowiedź od rządu. Dziękuję.
Chyba że dwa słowa, pani minister, pani, pani poseł, po, ponieważ to inicjatywa pani poseł Joanny Borowiak, jeśli chodzi o to pytanie, które no, z dużym zażenowaniem słyszeliśmy odpowiedzi ministra Koperskiego, który jest z tej samej opcji politycznej, już nie mówiąc, że jest z tej samej koalicji, jak tutaj pan radny mówił, koalicji trzynastego grudnia, który wręcz można podsumować to jednym słowem, stwierdził, że inwestycja musi przejść kolejną ocenę, przejść kolejne analizy, no i zostanie podjęta decyzja, co dalej.
Bardzo proszę, panie ministrze, bardzo proszę.
W języku politycznym brzmi może to dobrze, w języku praktycznym, przede wszystkim inwestycyjnym, to jest zdecydowane zahamowanie tej inwestycji, zablokowanie Siarzewa w świetle tego, o czym mówiliśmy, bezpieczeństwa, bo przecież z jednej strony oczywiście budowa nowego zbiornika jest związana przecież z bezpieczeństwem wodnym, bezpieczeństwem przeciwsuszowym, przeciwpowodziowym, z produkcją ekologicznej energii, bo przecież zielonej, ale z drugiej strony mamy tutaj nie, bardzo niebezpieczną erozję w, brzegów i dna poniżej stopnia we Włocławku i on musi zostać podparty i im szybciej zaczną się te prace, tym szybciej po prostu będziemy bezpieczni, jeśli chodzi o Włocławek. Nie ma takiej refleksji wśród tej ekipy, nie ma też wiarygodności, bo to jest dla nas niezwykle niebezpieczne i z drugiej strony potwierdzające ich zapewnienia, że w cokolwiek robią, trudno w to, czy mówią, to po prostu mówią, bo nic nie jest w tym obszarze realizowane i nie będzie realizowane. Nauczyliśmy się to tego wszyscy, że paliwo pięć dziewiętnaście jest jak jest, miała być budowa tego, różnych inwestycji, tego, tamtego. Nic się nie dzieje w tym momencie. pięćdziesiąt miliardów deficytu pokazuje, w jakiej sytuacji znajduje się budżet państwa, w jakiej sytuacji znajduje się ten rząd i w jakiej sytuacji znajduje się ta niezwykle ważna inwestycja, która przecież została przyjęta jako program wieloletni w zeszłym roku, miała swoje finansowanie i ma finansowanie. To jest bardzo bezpieczna inwestycja pod kątem inwestycyjnym, bo jest wydłużona w czasie. Są podmioty prywatne, prywatne, publiczno-prywatne, które inwestują w tą inwestycję i Wody Polskie, które mogą realizować to wszystko. Nic takiego się nie dzieje dzisiaj. Jesteśmy naprawdę no, wstrząśnięci tą decyzją zablokowania inwestycji i myślę, że ten kandydat, który jest opozycyjny oczywiście do Prawa i Sprawiedliwości, niczego nie gwarantuje. Mało tego, obawiam się, że to jest jeden wielki No, jedna wielka konfabulacja, o której słyszymy, że jest za realizacją tej inwestycji, bo ten rząd po prostu nie jest za realizacją i budową stopnia wodnego w Siarzewie, a więc niebezpieczeństwo, które jest związane właśnie z Włocławkiem, cały czas jest realne i będzie realne w tym wypadku. No, można jeszcze przytoczyć wypowiedź pana ministra Koperskiego, który niestety, no miejmy nadzieję, że sobie pomylił, ale stwierdził, że chodzi o stopień wodny na Odrze.
Wątpliwe.
Więc, ale spuśćmy na to kurtynę milczenia, no trudno, jest jak jest, natomiast najistotniejsze dla nas jest to, żeby po prostu nie wierzyć temu, tym zapewnieniom, bo one w żaden sposób nie przekładają się na realizację. Mało tego, przeczą decyzjom, które dzisiaj koalicja trzynastego grudnia, rząd Donalda Tuska podejmuje, a więc wstrzymanie realizacji budowy stopnia wodnego w Siarzewie.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, naszą, nasze wspólne pytanie w ramach pytań w sprawach bieżących z dziewiątego maja. Możecie Państwo sobie sprawdzić treść na stronie internetowej Sejmu. dziewiątego maja, pytania w sprawach bieżących. Tam Państwo będziecie mogli przeczytać i to, o co pytaliśmy, jak i również odczytać odpowiedź pana ministra Koperskiego. A ja proszę uprzejmie o głos pana Jarosława Chmielewskiego, kandydata do Senatu. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję panu ministrowi za wsparcie, za poparcie. To jest bardzo istotne, że my wspólnie razem jako Zjednoczona Prawica walczymy o to, żeby poprawić bezpieczeństwo mieszkańców Kujaw i ziemi dobrzyńskiej. I właśnie budowa nowego stopnia na Wiśle w ramach kaskadyzacji Wisły znacznie poprawiłaby to bezpieczeństwo i to w wymiarze jakby klimatycznym, ale i również w wymiarze rolnym, bo pamiętajmy o tym, że tutaj to również poprawiłaby się kwestia gospodarki wodnej dla pobliskich rolników, a wiemy, że ziemie, na których się znajdujemy, niestety dotyka susza, a więc jest to bardzo istotne, żebyśmy wspólnie razem zabiegali o te kwestie. I tak jak wspomniał pan minister czy pani poseł, jedyna gwarancja tego, że głos ludzi z Kujaw i ziemi dobrzyńskiej będzie słyszany w Senacie, to jest wybór kandydata Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Chmielewskiego na funkcję senatora, bo tak jak wiemy, dzisiaj nie ma osoby z naszego województwa, która reprezentowałaby prawą stronę sceny politycznej i tak naprawdę można powiedzieć, że rządzący mają wszystkich swoich senatorów, czyli głos ludzi w, w Senacie z naszego okręgu nie jest słyszany, więc dlatego zachęcamy Państwa do tego, żeby za pośrednictwem mediów oczywiście zachęcamy do tego, żeby dwudziestego pierwszego lipca postawić na Jarosława Chmielewskiego. Głos rozsądku w Senacie.
Nie warto wierzyć tym, którzy obiecują gruszki, gruszki na wierzbie, bo dewizą koalicji trzynastego grudnia jest, jak Państwo pamiętacie, cytuję, obietnice wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą. A zatem, drodzy mieszkańcy okręgu Włocławek, Włocławka, powiatu włocławskiego, aleksandrowskiego, lipnowskiego, radziejowskiego, nie wierzcie tym, którzy wam obiecują, którzy ferują przed wami puste obietnice i pamiętamy wszyscy, lipca dwudziestego pierwszego głosujemy na Jarosława Chmielewskiego. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.